Witam wszystkich serdecznie, tutaj Dariusz Side Wawer i zapraszam Was wszystkich do pierwszej z trzech części podstaw strategii Heroes of the Storm. Poradnik ten dedykowany jest dla osób początkujących, które dopiero zaczynają swoją przygodę z Heroes of the Storm i wszystkie opisane w nim sytuacje należy traktować jako ogólne wskazówki, a nie konieczne do spełnienia imperatywy niezbędne do zwycięstwa w grze. Po rozegraniu kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu gier pewnie z łatwością znajdziecie wyjątki od sugestii zawartych w tym poradniku, ale mam nadzieję, nawet wtedy go docenicie i uznacie, że mimo wszystko zwykle porady te są słuszne. W pierwszej części poradnika omówimy pierwszy etap meczu, tak zwany early game. Czym się ten etap charakteryzuje? Po pierwsze, miniony, wieże, forty są względnie silne. To znaczy, że zadają nam, bohaterom, duże obrażenia i są też wytrzymałe, czyli my zadajemy im względnie małe obrażenia. W praktyce oznacza to, że próby niszczenia fortyfikacji są raczej niebezpieczne i trwają naprawdę długo, a po drugie, co jest być może bardziej istotne, ściągnięcie przeciwnika w zasięg fortyfikacji lub nawet dużej gromady minionów jest dla przeciwnika bardzo niebezpieczne. Po drugie, bohaterowie mają tylko podstawowe wersje talentów i nie mają jeszcze dostępnych umiejętności heroicznych. Mały burst damage, czyli w zasadzie względnie trudno jest zabić przeciwnika. Postacie takie jak Nova, Valla czy Falstad nie są w stanie w tak krótkim czasie zadać tak dużych obrażeń, więc jest stosunkowo e, łatwo też uciekać przed przeciwnikami. Wiele kombosów u jednego lub między kilkoma bohaterami nie jest też jeszcze dostępne, bo często kombosy zależne są od talentów albo właśnie od umiejętności heroicznych. W praktyce oznacza to, że ilość zabójstw w tym początkowym etapie me- meczu jest raczej mała. Kolejną cechą tego etapu jest to, że najemnicy i zadania specjalne na mapach nie są jeszcze aktywne. One owszem uaktywniają się jeszcze przed umownym końcem e, tego pierwszego etapu gry, natomiast na samym początku jeszcze nie są dostępne, więc bohaterowie mogą skupić się na minionach i ewentualnie na walkach między sobą. I ostatnia rzecz. W początkowej fazie meczu, na niskich poziomach, bohaterowie po śmierci odradzają się bardzo szybko. Na pierwszym levelu tak naprawdę szybciej jest umrzeć i od nowa narodzić się koło kora, niż wykonać teleportację do bazy. Oczywiście ze śmiercią wiąże się yy, utrata X P-ków, a w zasadzie zyskanie X P-ków przez przeciwników, ale to już jest inna historia. Kiedy kończy się early game? Granice oczywiście są rozmyte, ale zwykle następuje to między siódmym a dziesiątym poziomem.
Kiedy bohaterowie mają już po trzy talenty, często mogą skutecznie walczyć z bohaterami drużyny przeciwnej, wchodzą w grę już komba, o których mówiłem, i częściej trzymają się razem, gdzieś biegając po mapie i starając się wykonywać jakieś specjalne zadania, na przykład zdobywać najemników albo zadania mapy, niż siedzą po prostu na liniach i zdobywają doświadczenie. No a takim ostatecznym moim zdaniem końcem tego etapu jest zdobycie umiejętności heroicznej, które zawsze znacząco wpływają na rozgrywkę i tak naprawdę można powiedzieć, że decydują o tym, jak teamfighty się rozgrywają.
The night Relax.
Więc od momentu, kiedy bohaterowie uzyskują umiejętności heroiczne, zaczyna się już tak zwany mid-game, czyli ten środkowy etap gry.
Kill the shadows and claim
Podstawowym celem early game jest wyrobienie sobie możliwie dużej przewagi nad przeciwnikami. Przewaga ta oczywiście objawia się w postaci wyższego poziomu doświadczenia drużyny. W jaki sposób chcemy osiągnąć ten cel? Przede wszystkim musimy pozyskiwać doświadczenie ze wszystkich minionów na wszystkich liniach na danej mapie. Po drugie, w miarę naszych możliwości chcemy uniemożliwić naszym przeciwnikom zdobywanie doświadczenia z co najmniej jednej, a najlepiej ze wszystkich linii. I możemy to zrobić na kilka sposobów. Pierwszy, najłatwiejszy to jest zabójstwo bohaterów przeciwnika. I nie chodzi tutaj o sam fakt dokonania zabójstwa, za doświad- o doświadczenie, które z tego zabójstwa otrzymujemy, ale o to, że na danej linii przez pewien czas tego bohatera nie będzie i nie będzie on mógł zdobywać doświadczenia dla swojej drużyny. Oczywiście jeśli na danej, danej linii jest dwóch bohaterów, to ten drugi może zdobywać doświadczenie, więc tak naprawdę warto, jeśli już chcemy atakować bohaterów, priorytetyzować te linie, na których jest tylko jeden bohater. Drugim sposobem, nieco podobnym do poprzedniego, jest zmuszenie przeciwnika do skorzystania z Hearthstone lub ze studni. Na dłuższy lub krótszy, jak w przypadku studni czas, bohater znika z linii. Jeśli linia jest pusta, my możemy zdobywać doświadczenie. Trzecim sposobem, najbardziej ryzykownym można powiedzieć, jest utrzymywanie bohaterów przeciwnika blisko jego bram, zbyt daleko od zasięgu zdobywania punktów doświadczenia. Jest to trudne, ponieważ my możemy znaleźć się na przykład w zasięgu ostrzału wież fortyfikacji przeciwnika i wtedy sami otrzymamy obrażenia, będziemy musieli się cofnąć, będziemy musieli się uleczyć i wtedy nas może przez pewien czas nie być na linii. Natomiast ogólnie jest to jakaś metoda. No i trzecia rzecz, już oddzielna, same zabójstwa. Tak jak mówiłem, one dają punkty doświadczenia, ale tak naprawdę to nie jest na tym etapie jeszcze najistotniejsze.
Ok, wszystko pięknie, ale jak tak naprawdę w praktyce zdobywać to doświadczenie i osiągnąć przewagę? Po pierwsze, na każdej linii mieć przynajmniej jednego bohatera i w miarę możliwości dobrać ich tak, żeby mieli możliwości ucieczki. Mogą to być Valla, może to być Falstad, może to być nawet Sonia, która też ma wbrew pozorom e, całkiem dobre mechanizmy ucieczki. I ci bohaterowie mają za zadanie trzymać się w pobliżu umierających minionów przeciwnika. Nie musi to być bardzo blisko. Jak się przekonacie grając, odległość, z której zdobywa się punkty doświadczenia w Heroes of the Storm jest naprawdę dosyć duża. Więc muszą znaleźć takie miejsce, żeby zdobywać X P ki, ewentualnie próbować gdzieś tam jeszcze pocisnąć na tej linii, natomiast przede wszystkim nie mogą narażać się na niebezpieczeństwo i nie mogą ginąć. W ogóle można powiedzieć, że nie ginąć to jest pierwsza i, i najważniejsza zasada tej gry, e, która akurat w early game jest mniej istotna ze względu na małą karę za śmierć. E, i, i w szczególności jeśli na danej linii jest drugi bohater, który zdobywa X P ki, to tak naprawdę przy, w przypadku śmierci nic złego się nie stało. E, natomiast zawsze jest to jakaś strata, jest to konieczność cofnięcia się i, i odczekania kilkunastu, kilkudziesięciu sekund, więc nie należy tego robić. Ok, no i kolejną rzeczą, jak już mamy na trzech liniach jakichś tam bohaterów, którzy zdobywają doświadczenia, potencjalnie możemy dwóch bohaterów wykorzystać w celu na przykład odpychania przeciwników od minionów, w celu prób zabójstwa przeciwników. Nawet jeśli nie zabijemy, to być może właśnie cofniemy do studni, o czym mówiłem wcześniej, i dzięki temu też uzyskamy delikatną przewagę. No i tych tak jakby dodatkowych dwóch bohaterów może wędrować między poszczególnymi liniami i próbować dodatkowo delikatnie puszować, próbować na różnych liniach z zaskoczenia atakować przeciwników. Zwykle jest tak na mapach, że gdzieś nad albo pod linią są specjalne miejsca, takie krzaczki jakby, w których można się schować. No i jeśli przeciwnik będzie nieostrożny, wysunie się za bardzo do przodu, należy to wykorzystać i zadać mu możliwie dużo obrażenia. Dodatkowymi sposobami na osiągnięcie przewagi są na przykład zdobywanie celów specjalnych na mapach. W momencie, kiedy one się już aktywują, często chcemy to robić, między innymi właśnie po to, by na dalszą część meczu zyskać przewagę. W pewnym sensie celem jest też zmniejszenie zapasów amunicji na wieżach przeciwników. Jeśli uda nam się na linii przesunąć nasze miniony pod fortyfikację przeciwnika, to w pewien pośredni sposób, sposób zmniejszamy możliwości obronne naszych przeciwników.
Kolejny krok to jest niszczenie wież i bram. Aczkolwiek we wczesnym etapie gry zwykle nie jest to możliwe i wymaga naprawdę dosyć specyficznej kompozycji. W szczególności kompozycje z sierżantem petardą są w tym przypadku skuteczne. No i ostatni cel to zdobywanie najemników. W momencie, kiedy oni się uaktywnią, jeśli mamy dwóch bohaterów, którzy no powiedzmy na czwartym, piątym poziomie będą w stanie tych najemników zdobyć, można się o to pokusić. W zależności oczywiście od sytuacji na mapie. Teraz kilka słów na temat strategii i trików na konkretne mapy, które można wykorzystać na swoją korzyść. Na Zatoce Czarnosercego w tej chwili standardowym zagraniem meta jest wzięcie czterech bohaterów do przejęcia strażnicy, a potem skrzyni z monetami, która się pojawia pod nią, oraz jednego bohatera na dolną linię do zbierania punktów doświadczenia i ewentualnego przejęcia monet. Bohaterem, który dobrze nadaje się na dolną linię, jest na przykład Zagara, na przykład Gazlowe, ale może to być w zasadzie, w zasadzie każdy inny bohater. Ważne jest to, by nie tracić doświadczenia z tej dolnej linii. Na Dragonshire warto na początku meczu rozdzielić się tak, by dwóch bohaterów było na górnej i dwóch na dolnej linii, za to jeden bohater w środku. W miarę możliwości trzeba popchnąć linię górną i dolną, uszczuplić amunicję na wieżach przeciwnika, dzięki czemu jak już uaktywnią się kaplice, będzie można je przejąć odrobinkę łatwiej, e, zmniejszywszy wcześniej możliwości defensywne przeciwników. Dodatkowo na Dragonshire, ze względu na to, że między dolną a środkową linią jest niewielka odległość, można wytypować jednego lub dwóch bohaterów, którzy będą się między dolną a środkową linią przemieszczali i będą próbowali zaskoczyć bohatera przeciwników, będą próbowali troszkę mocniej popuszować przez pewien czas konkretną linię. Jeśli uda się osiągnąć na przykład wycofanie bohatera przeciwnika z danej linii, to może to dać dużą przewagę w doświadczeniu. A tak jak mówię, ta odległość jest na tyle niewielka, że w zasadzie e, zanim jedna fala minionów zostanie zabita e, przez tą dodatkową dwójkę bohaterów, to, to na, zdążą spokojnie oni się cofnąć też na dół. Jeśli chodzi o Przeklętą Dolinę, to istnieje strategia, która mówi, że w momencie pojawienia się pierwszego trybutu mm, tak naprawdę nie warto go brać. Można go poddać, ale zrobić to w sposób sprytny i inteligentny, czyli dwóch bohaterów oddelegować do tego, by przeszkadzali drużynie przeciwnej wzięciu, we wzięciu trybutu, a trzech bohaterów stoi na liniach i zdobywa doświadczenie.
Mm, można w ten sposób zyskać, jeśli będzie to efektywne i trwało przez powiedzmy pół minuty czy nawet minutę, zyskać jeden pełny poziom przewagi, a to jest naprawdę bardzo, e, bardzo znacząca przewaga na tym etapie. Jacy bohaterowie się do tego nadają? Zagara ze swoim zrzutem, która może na trybut zrzucić po prostu roache. Tyrandę ze strażnikiem, która w zasadzie z dowolnej odległości, musi tylko mieć odpowiednie wyczucie czasu, przerwać yy, pobieranie trybutu. Gazol z Explodium, no i oczywiście sierżant Petarda w trybie oblężniczym, który też z dużej odległości może e, zadawać obrażenia. Ewentualnie Stitches z hakiem i Jaina ze swoją zamiecią. Będą się sprawdzały w tej roli. Kolejnym takim delikatnym trikiem jest yy, branie najemników w miarę możliwości tuż przed spodziewanym pojawieniem się trybutu na mapie. Czyli mm, spodziewamy się, że będzie za chwilę, albo ewentualnie przyszło już ostrzeżenie, że trybut się pojawia. Szybciutko trójką bohaterów y, bierzemy jakiś obóz najemników. Ci najemnicy będą naprawdę mocno czasami e, popychać danego lane'a, a my spokojnie możemy wtedy zająć się przejmowaniem trybutu. Oczywiście, czy możemy zastosować tą strategię, czy nie, zależy od tego, gdzie akurat znajdują się nasi bohaterowie i tak dalej, i tak dalej, ale bywa to naprawdę bardzo skuteczne. Jeśli chodzi o nawiedzone kopalnie, to tu jest dosyć specyficzna sytuacja, ze względu na to, że są dwie linie na mapie i jest raczej mała mapa przed otwarciem kopalni, to dużo wcześniej inicjowane są teamfighty i, i można powiedzieć, że jest bardziej wartka, agresywna akcja na tej mapie. Poniekąd wynika z tego, że można oddelegować dosyć wcześnie dwóch, trzech bohaterów, zostawiwszy po jednym na linii do zdobywania doświadczenia, do przejęcia najemników. Skoro tak łatwo to zrobić i możemy taką ilość bohaterów oddelegować, może warto to zrobić wcześniej, na czwartym, piątym poziomie, na przykład tuż przed pierwszym otwarciem kopalni. A właśnie, skoro o tym mowa, to jest też strategia, która mówi, że pierwsze wejście do kopalni można ominąć, przejąć wszystkie trzy obozy najemników, całą drużyną i popchnąć linię. E, tak naprawdę jest to możliwe ze względu na względnie małą siłę, siłę golema w stosunku do fortyfikacji. To znaczy na wczesnych poziomach golem jest na tyle słaby względem wież i fortów, że nie jest w stanie zadawać im miażdżących obrażeń, tak jak w późnych etapach gry. Um, no i jeśli stosujemy takie zagranie, to tak naprawdę można je uznać za udane, jeśli uda nam się zniszczyć fort, czyli dokonać mniej więcej tego, co prawdopodobnie uda się drużynie z pełnym golemem, ale też na przykład zabić jednego, dwóch bohaterów, którzy mogli zostać na powierzchni i ewentualnie można mm, zdobyć przewagę jednego, może nawet dwóch poziomów, jeśli uda nam się to wykonać dobrze i skutecznie. Natomiast warto zauważyć, że strategia ta wymaga naprawdę zgranej drużyny i, i w losowych grach raczej nie polecam próbować jej stosować.
Jeśli chodzi o ogród grozy, to na tej mapie trzeba bardzo uważać. To nie jest strategia, to jest też taki tips ode mnie. Stojąc samemu na linii nocą, należy naprawdę uważać, bo bardzo dużo e, drużyn próbuje we dwóch, trzech bohaterów dokonać zabójstwa. Nocą widoczność jest ograniczona, więc dużo później wykrywa się próby ewentualnych zasadzek i dużo ciężej jest uciec, więc naprawdę należy uważać. Tutaj też można powiedzieć troszkę wcześniej kończy się ten early game, a, a, a przynajmniej modyfikuje się ten early game ze względu na noc, która zapada na niskich poziomach bohaterów. Można spróbować w trakcie nocy zgrupować się w jedną drużynę pięcioosobową, pięciu bohaterów obok siebie, przejąć yy, na górze lub na dole mapy wszystkie trzy obozy, a następnie wziąć się za niszczenie koszmara. Najpierw tego, który znajduje się po tej stronie, gdzie wzięliśmy obozy, a potem przejść całą drużyną na drugą stronę mapy. Jeśli nasi przeciwnicy stali na liniach i zdobywali doświadczenie i ewentualnie dwoma, trzema bohaterami zaatakowali koszmara, tego wielkiego, no to wtedy jest szansa, że będziemy mieli stratę w doświadczeniu. Natomiast yy, jeśli uda nam się zaskoczyć bohaterów w trakcie przejmowania yy, ich koszmara, albo przynajmniej uda nam się sprawić, by ci najemnicy rzeczywiście dosyć mocno pocisnęli daną linię, no to mamy, mamy przewagę. Może nie poziomu, ale taką chwilową jakby przewagę inicjatywy na mapie. Także tak jak mówię, w niektórych sytuacjach można, można wypróbować tę strategię. Na koniec jeszcze kilka krótkich porad, które tyczą się wszystkich map i w zasadzie wszystkich bohaterów. Pierwsza rzecz. Podczas walki z minionami warto oszczędzać manę. Przede wszystkim umiejętności powinno się wykorzystywać wtedy, kiedy walczymy przeciwko innym bohaterom, ponieważ tak naprawdę to bohaterowie są w tej grze najistotniejsi i to ich chcemy osłabiać i zabijać. Miniony są poniekąd dodatkiem. No i naprawdę głupio jest się znaleźć w sytuacji, gdy powiedzmy jesteśmy atakowani przez dwóch bohaterów, no i na przykład walną, już byśmy użyli naszego talentu, który pozwala nam uciec, ale niestety nie możemy, bo nie mamy many, giniemy i nasza drużyna naprawdę bardzo, bardzo dużo przez to traci, tak doświadczenia, jak i e, ogólnie, jeśli chodzi o dalszą część meczu. Także wykorzystujmy nasze umiejętności rozsądnie, a ewentualnie zróbmy sobie w głowie mentalny zapas many, którego e, nie ruszamy, żeby móc w krytycznej sytuacji użyć właśnie umiejętności ucieczki.
Druga rzecz, jeśli już wykorzystujemy na miniony jakieś umiejętności, to miejmy z tego jakiś dodatkowy zysk niż tylko zadanie tych, tych obrażeń w trywialny sposób. W szczególności umiejętności obszarowe zadają minionom ogromne obrażenia. Należy poczekać do momentu, kiedy miniony się zgrupują, zetrą z minionami drugiej drużyny i wtedy rzucić na przykład yy, zamieć Jainy albo pierwotny chwyt Kerrigan. Wtedy należy użyć tępicieli Zagary i też dobrze celować tymi tępicielami, żeby uderzyły w środek grupy, a nie gdzieś we front. Także tak naprawdę tępiciele to najlepiej z flanki e, rzucać. No i ewentualnie oczywiście Gazol ze swoim walidziałem czy Explodium. No to są rzeczy, które należy wykorzystywać, jeśli chce się puszować linię. Natomiast yy, poprzednia rzecz, czyli ta rezerwa many, wykorzystanie many głównie na bohaterów cały czas yy, jest w mocy. Należy o tym pamiętać. Kolejna rzecz. Yy, w pewnym sensie amunicja na wieżach i fortach to jest jakiś surowiec, jakiś zasób. My możemy niektórymi umiejętnościami ten zasób troszeczkę uszczuplać u przeciwnika. Przykładem może być zrzut karakanów u Zagary, mogą być też tępiciele, bo nie wiem, czy wiecie, ale tępiciele też są atakowani, atakowane przez wieżę. Czy na przykład działka Gazola, czy drzewiec Malfuriona od czwartego poziomu. Tak samo zombie u Nazeebo też są domyślnie atakowane przez sztuczną inteligencję. Więc jeśli rzucimy te umiejętności gdzieś blisko wież, albo najlepiej na wieżę, żeby przy okazji zadać jakieś obrażenia, będziemy mieli wtedy przewagę w późniejszej ofensywie, ponieważ nasi przeciwnicy będą mieli gorszą obronę. Jeśli chodzi o tę pierwszą część, to by było na tyle. Na przestrzeni następnych kilku tygodni mam nadzieję przygotować poradniki dla dalszych etapów gry, dla mid-game'u i late-game'u. Tymczasem zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału, do śledzenia profilu S C T StarCraft na Facebooku. No i cóż, jak zawsze, do następnego kasta. Cześć!